Cześć. Na tą chwilę czekałem, <laughs> trudno powiedzieć, czekałem. Zepsuła mi się szczoteczka do zębów Xiaomi. Mam jakiegoś pecha z tą firmą. Dokładnie po dwóch latach, a może miesiąc później, czyli po okresie gwarancji, Xiaomi odmawia mi posłuszeństwa. Miałem już taki przypadek z odkurzaczem Redmi, Xiaomi Redmi F osiem. No i teraz padła mi szczoteczka do zębów. Ta właśnie. Mam problem, nie mogę jej ładować. Więc postanowiłem zamówić coś w podobnej cenie do Xiaomi. Przynajmniej tak mi się wydaje na ten moment, jak widziałem na Amazonie. No i tyle. Bądźcie ze mną przy rozpakowaniu. Zrobię mały test jeszcze porównawczy, bo trochę tutaj energii jeszcze w baterii zostało. A, zapomniałbym, wszystkie szczoteczki kupiłem, nie dostałem. To nie jest recenzja płatna. I teraz zobacz, co się stanie.
Magic.
trzydzieści, pięćdziesiąt albo czterdzieści dziewięć i tu sześćdziesiąt dziewięć albo sześćdziesiąt pięć. Już teraz nie pamiętam. Zaczniemy od tej najtańszej. Tu mamy, co za zdziwienie, szczoteczkę. Kabel U S B C to dosyć taki lepszej jakości, przynajmniej w dotyku. No niestety znowu też nie, nie za długi. Ten model prezentuje się następująco. Tego już też na razie nie będę wypinał stąd, bo szczoteczka jest naładowana. Oczywiście znowu papierologia. <clears throat> Papier i ładowarkę. No tak. Jest długi. Tu jest jeszcze fajna rzecz na ścianę. Można tą szczoteczkę zamontować na ścianie i wtedy będzie sobie w ten sposób. Porównamy sobie do weterana. No to sprawdźmy.
Ok, to było Xiaomi, ale różnica w dźwięku jest kolosalna. Tej w ogóle nie słychać na pierwszym biegu. Mam wrażenie, że to jest najszybsze, czyli taki najbardziej brutalny tryb. Minusem tej szczoteczki jest to, że nie widzisz, na jakim biegu, że tak powiem, ją używasz. Czy na biegu do wybielania. Musisz sobie po prostu w pamięci liczyć, ile razy, ile razy e, przytrzymałeś. To jest bardziej intuicyjne, ta, ta wersja. Co do tej wersji, no jest smuklejsza.
Plastik jest tej samej jakości. Ta szczoteczka powinna wymiatać. Ona ma wyświetlacz. Ona teraz pokazuje, że można ją sparować z Wi-Fi. Ok, dajcie mi chwilę. Pobiorę aplikację. Chcę używać Bluetootha. Zobaczymy, w ilu magicznych krokach pozwoli nam się podłączyć. Eee, musimy założyć konto, więc teraz mamy komunikat na szczoteczce Hi. No dobrze, jakbym chciał zmienić tryb, to co, muszę aplikację uruchomić? Sobie wybieramy Standard, Sensitive, Standard Cleaning, Sensitive Cleaning, Super Cleaning, Strong Cleaning, Beginner i Gum Care. Czyli mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem trybów, tak? Dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Weźmy sobie Strong. Zadziwia mnie cisza, z jaką pracuje szczoteczka. Pokazują mi się znowu takie paszcze. Szczoteczka ma mm, sensor wbudowany, więc w zależności jak ją ruszasz podczas czyszczenia. White, clean, sensitive, white. Ok, wybrałem tryb white. Tryb trzeci white. Jedziemy. O, wyraźnie pulsująco jest. Czyli no, są wibracje, ale co jak trzy sekundy. Słyszysz? sto trzynaście gram. Raz sto dwadzieścia pięć.
osiemdziesiąt sześć czterdzieści. No i elektroniczna bestia dziewięćdziesiąt dwa gramy. Ten model będzie mógł pracować czterdzieści dni na baterii. Ten model też podobnie czterdzieści dni. A tutaj uwaga, w tym modelu, który lubię, naprawdę lubię, jest ładowany tutaj <laughs> sto osiemdziesiąt dni. Czyli coś jest tutaj w pojemności baterii. Ten model mnie zaskoczył. Jest to najtańszy model na rynku. Ma fajną ergonomię ze względu na te tutaj lampki. Wiesz, na jakim programie jedziesz. Myślę, że świetny produkt. Z tą szczoteczką mam problem. Jest fajnie wykonana. Jest naj-, najmniejsza z tego całego zestawienia. Tak. Ale no ta funkcjonalność, musisz, yy, musisz tą szczoteczkę po włączeniu trzeba przytrzymać i zmienia się program. Mało intuicyjne, ale dla osób, które, którym to nie będzie przeszkadzać, myślę, że bez znaczenia. A ta szczoteczka to już jest dla geeków. Mi się wydaje, że z kilku powodów tak. Biorąc pod uwagę, że dostajesz dłuższy kabel i tą końcówkę do montowania na ścianie, ta szczoteczka ma większe zastosowanie w mojej ocenie.